Cześć, pewnie zastanawiacie się, co ja tu odwalam. Tak się składa, że właśnie skończyłem robić ostatnie szlify kursu internetowego z oprogramowania TurboMap. A to oznacza, że jest już gotowy. Przyznam Wam się, że przygotowanie tego projektu pochłonęło mi mnóstwo czasu i nie tylko, ale nareszcie mogę podzielić się z Wami praktyczną wiedzą z tej dziedziny. Całość podzieliłem na 7 sekcji, z których każda zawiera lekcje skupiające się na jednym kluczowym temacie. Wszystkie lekcje prowadzone są w formie wideo, a oprócz tego znajdziecie tu krótki opis lekcji oraz spis wykorzystywanych materiałów do pobrania. Kurs postanowiłem prowadzić w formie krok po kroku, ale na życiowych przykładach. Dlatego na tą okoliczność przygotowałem materiały szkoleniowe na podobieństwo tych, które na co dzień przewijają się w pracy geodety. Są to pliki kcd, DXF
Mapy rastrowe, plany zagospodarowania terenu, mapy wywiadu terenowego, szkice polowe, mapy do celów projektowych, pliki tekstowe ze współrzędnymi.
i tak dalej. A wszystko to do równoległego przećwiczenia praktycznych umiejętności. Tworząc kurs internetowy, zależało mi na tym, aby efekt końcowy nie przypominał tego z popularnego mema o tym, jak narysować sowę. Swoją drogą uwielbiam go, albo co gorsza z tego filmu, który jest świetnym pastiżem dużej liczby dostępnych w sieci tutoriali. Ten kurs to godzina i 40 minut materiału wideo zawartego w ponad 60 lekcjach, których jednak praktyczne przerobienie i przyswojenie zajmie pewnie od kilku godzin do kilku dni, w zależności od stopnia posiadanej wiedzy, doświadczenia i umiejętności. W praktyce wygląda to tak. To stan oryginalnego szkicu, który widział teren, nie kwalifikuje go do włączenia do dokumentacji. Przeważnie jest czytelny tylko dla osoby, która go sporządziła, a jak dostanie trochę wilgoci i błota, to bardziej przypomina plakat wyborczy miesiąc po głosowaniu niż dokumentację techniczną sporządzoną przez inżyniera. Schludny szkic polowy możemy więc wykonać z rysunku naszej mapy. Rozliczenie powierzchni innych działki. Obliczenia powinny idealnie zgadzać się z tymi przeprowadzanymi w ośrodku, więc unikniemy usterek w protokole weryfikacji, przynajmniej w tej materii. Udział w kursie polecam przede wszystkim osobom z branży geodezyjnej, które mają do czynienia z plikami kcd, co oznacza, że pracują na terenach, w których ośrodki geodezyjne w starostwach lub urzędach miast używają turboewida. Jeżeli jesteś nowy w branży geodezyjnej, ten kurs jest dla Ciebie.
Jeżeli jesteś szefem i masz nowego pracownika w biurze, pokaż mu ten kurs i wykorzystaj to jako sposób na szybsze wdrożenie go do zespołu. Jeżeli myślisz o optymalizacji pracy własnej lub swoich pracowników w przedsiębiorstwie geodezyjnym, zobacz i przekonaj się, czy to odpowiednia ścieżka rozwoju. Jeżeli jesteś urzędnikiem pracującym z plikami kcd, odkryj ciekawe i sprytne funkcje. Tym samym wydłuż sobie czas na kawę i plotki. Tylko żartowałem. Sojowe latte i Facebooka. Zachęcam do podnoszenia swoich kwalifikacji zawodowych z GeoAkademią IT. Serdecznie zapraszam do udziału.